Cześć, z tej strony Łukasz, w sieci znany jako Wookie dziewięć dziewięć Player, a to jest pecetowe pykanko. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dzisiaj, jak instalować gry na program Bluestacks. Kiedyś już pokazywałem gierkę Hill Climb Racing dwa, tak, to była ta gra, ale ona już była zainstalowana, bo chciałem wcześniej przetestować, czy to działa. A teraz pokażę, jak przykładową gierkę można zainstalować, tak, czyli bierzemy Google Play Sklep, czyli to będzie nasza jakby baza wyjściowa, ok. No i wiadomo, znajomy widok Google Play, tak jak na Androidzie, telefonie, tablecie, cokolwiek. I teraz tak, szukaj aplikacji i gier. I teraz jest FIFA, bo już wcześniej szukałem, więc piszę sobie tak samo FIFA Mo-, Mobile. Tak, Enter. Oj, no, ale wiadomo, że chodziło mi o FIFA Mobile, tak, tak to chciałem. No i dobra, i zainstaluj, tak, bo dowiedziałem się, że nowa aktualizacja wyszła. I chciałem się dowiedzieć, o co chodzi. Dobra, no to tutaj mamy pobieranie. Wiadomo sprawa. O, pozostało pięćdziesiąt sześć minut, czterdzieści osiem. Nie no, myślę, że aż tyle minut nie będzie się pobierać. Dobrze, poczekamy. Nic, nic się nie stanie. Jest jeden procent. Ok, to dobra, to zanim to się zainstaluje, to tutaj może jeszcze popatrzymy, jakie jeszcze tutaj możemy mieć gierki do ogrania na przyszłość. Tak, mam jeszcze to nieruszone. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, Safety First, też jakaś dziwna gierka, ale kiedyś grałem, to bardzo mnie zaintrygowała. Dead Rising dwa, tutaj wiadomo, zombie i takie klimaty. Call of Juarez Gunslinger. No to western produku-, produkcji polskiej. Świetna strzelanka. Też trzeba będzie ją ograć. Wiadomo. O, World of Tanks to przecież był pierwszy odcinek. Wiadomo, na moim kanale z, z popularnymi czołgami, ale to prawdopodobnie powrócę do tego z czasem sobie. Assassin's Creed trzy.
Kto nie zna Asasynów, to jest dupa. Trójka i czwórkę właśnie po to mam specjalnie, bo jedynkę i dwójkę kiedyś ogrywałem, jak miałem stary komputer, a teraz właśnie ten stary komputer nie uciągnął mi ani trójki, ani czwórki, ale nowy za to powinien to nadrobić z nawiązką. Co jeszcze? Rayman Origins. Też super, super sympatyczna gierka, wiadomo, Rayman. Raymana prawie każdy zna. Mam jeszcze Football Managera dwadzieścia dwadzieścia. No, zbliża się premiera dwudziestki jedynki, a ja jeszcze dwudziestki nie odpaliłem. No, może kiedyś sobie uruchomię. Crusader Kings dwa. Bardzo trudna strategia czasu rzeczywistego. Nie wiem, czy ja będę to chciał uruchomić. Na pewno kiedyś uruchomię, ale na pewno nie w tym miesiącu chyba, tak mi się wydaje. Watch Dogs, pierwsza gierka. Wiadomo, że teraz premiera była Legiona, ale no jednak e, nie stać mnie troszeczkę, a jedynkę mam, e, prawda, z Ubisoft Connect. Kiedyś tam <clears throat> C D Action rozdawali gry, gry, to sobie właśnie przytuliłem tego Watch Dogsa. Też będę chciał zagrać. Kiedy, nie wiem, zobaczymy. A i dwójkę mam na Epiku. Czyli miałbym jedynkę, dwójkę na Epiku, a Legion to może, nie wiem, kiedyś, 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 kiedyś w przyszłości. Resident Evil sześć, czyli też zombie. Ja tam nie przepadam za takimi klimatami, ale dlaczego by nie spróbować? Oddworld Abe's Odyssey to już był na kanale, ale chyba raczej nie będę wracał do tego. Słaba grafika. <laughs> Niby fajna przygodówka, ale jakoś tak... No nie wiem, zobaczymy. Jeszcze mam Unreal Gold, czyli bardzo stara, jedna z pierwszych strzelanek. Obok Quake'a, obok Dooma. Doom to już w ogóle pierwszy F P S chyba, jaki mógł być. Nie, Wolfenstein trzy D był pierwszy, no ale jeśli chodzi o trójwymiarowe strzelanki, to Unreal to był jeden z pierwszych. No tak, Gems of War, czyli kuleczki Marvela już ograliśmy, Hill Climb dwa to już też graliśmy, Heroesy też, ale trójeczkę będę musiał sobie załatwić. Heroesy trójka najbardziej prawilna część ze wszystkich Heroesów, tak, to będę musiał. Sprawdźmy sobie pobieranie piętnaście procent. Coś słabo to idzie. dwadzieścia dwie minuty, dwadzieścia minut, hmm, osiemnaście.
No zobaczymy, no trzeba poczekać. No niestety taki mam internet słaby. Chciałbym mieć w końcu ten światłowód. Leżą te światłowody, nie można z nich skorzystać. Po prostu ja nie wiem, jak to tak można zrobić. Co by tu jeszcze, no? Jeszcze mam parę gierek takich typu Quake dwa. Też strzelanka sobie zrobiłem porównanie. Unreal versus Quake dwa, ale to gdzieś w odmętach moich, moich dysków. Chwila, tutaj mam gierki. Epic Games, no to nie, raczej nie. To też trochę skaszaniony jest z tym Epiciem, bo nie ściąga mi się w częściach, czyli tam, gdzie zatrzymałem ściąganie, to po następnego dnia chciałbym, <clears throat> przepraszam, chciałbym wznowić tam, gdzie skończyłem pobieranie gry. No to niestety, jak ściągniesz dwa giga, to po prostu się kasuje i następnego dnia od nowa wszystko trzeba ściągać. No to jest strasznie. To jest słabe rozwiązanie. Na przykład taki Football Managera dwadzieścia dwadzieścia musiałem odpalić rano, żeby wieczorem się ściągnęło późnym, późnym wieczorem. pięć, pięć czterysta czterdzieści gigabajta. No niestety. Jeżeli już jak pobieram gierkę, to żeby chodziło to non-stop dotąd, aż się ściągnie, a światłowód daje takie możliwości, żebym ja miał, miałbym cały zapchany dysk, gdybym mógł pobierać te wszystkie gierki, które mam na Epiku. Quake dwa, tak jak wspominałem, Quake trzy, Remnant from the Ashes, też podobnież ciekawa gierka, niestety. Tyle waży, że w jeden dzień tego nie da rady ściągnąć. Dwa albo trzy dni ciągłej pracy komputera, no nie jest to zbytnio opłacalne. Na Steamie, a na Steamie jeszcze mam Death Stranding, bo miałem z kartą graficzną. No i co, też bym zagrał, no ale niestety sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt gigabajtów ym, pobierania jest to bardzo słabe. Ale na, przynajmniej na Steamie jest o tyle dobrze, że jeżeli ściągnę trzy giga, no to potem następnego dnia od trzech giga zaczynam, nie od zera. Wiadomo, i Ubisoft tak samo, w Ubisoftie mam różne gry, The Crew, To, co wcześniej mówiłem, Assassin's Creed trzy cztery i to też jest dobre rozwiązanie. Tam, gdzie skończyłem, mogę następnego dnia w, pobierać ciąg dalszy i tak sobie te gierki pobieram, które mam przypisane do konta. Wargaming kropka net, World of Tanks. Była pierwsza gierka, którą chciałem właśnie na nowym komputerze przetestować, aczkolwiek zastanawiam się, żeby nie War Thundera ściągnąć, tak od zera sprawdzić, z czym to się je, ponieważ ja nie, nie grałem jeszcze w War Thundera. Hmm. Albo Armored Warfare, żeby tak na porównanie, trzy takie gierki o czołgach, takich militarnych klimatach. Ojeju, pozostało dwa, osiemnaście minut, no po prostu to będzie się pobierało chyba wieczność. No okej. Chyba jednak zrobimy przerwę i dopiero widzimy się, aż się pobierze i spróbuję to uruchomić.
Three weeks later.
Witam ponownie po krótkiej przerwie. Jesteśmy już w grze. Nie obyło się bez paru faili, ale trzeba było poczekać i cierpliwie dostąpiliśmy tego zaszczytu. Ok. Ile mam lat? trzydzieści. Tutaj jest trzydzieści lat. Kontynuuj. E, tutaj mam jakieś reklamy. Wszystko jedno. I tak będę się wyświetlać, i tak będę się wyświetlać. E, zaloguj się przez Play Games. Cześć, Łuki dziewięć dziewięć Player. Tak jest, zgadza się wszystko. Super. Więc zobaczymy, co ta FIFA nam tutaj przyniesie. <laughs> Nie dość, że na Xboxa FIFA, to jeszcze <laughs> na Androidzie, na pececie. Niesamowita kombinacja. Kick off pack. Welcome to the new season. Accept. Dobrze. Dobrze, akceptuj. No, coś się dzieje. Halo. O, no tak. Mam internet, proszę. No, bo czasami, nie wiem, z jakichś przyczyn nie wykrywa. U mnie internet może taki słaby jest, też jest całkiem możliwe. Akceptuj, dobrze, mam tu wszystko pozablokowane, Matko Święta.
Przyszedłem pograć sobie FIFA, to wszystko zablokowane, jak tutaj, co tu dalej robić, no. Akademia. Chyba się coś wczytuje w tle, bo niemożliwe, żeby to tak zostało. Może tutaj tymi klawiszami coś... Nie, klawiszami raczej nic nie zrobi. Trzeba po prostu cierpliwie poczekać, bo może znowu coś z internetem. Coś się nie chce wczytać albo doczytać, albo jeszcze czegoś innego. O, tak myślałem, że coś tutaj jeszcze w tle się dzieje. Więc mamy wczytywanie. Wow! Dostaliśmy, coś dostaliśmy, tylko właśnie nie wiem co. Pierwsza rzecz, treningowe doświadczenie pięćset. Chyba takie najniższego poziomu chyba. No oczywiście, problem z internetem, z połączeniem. Tada! Eee, cierpliwości, cierpliwości. Niestety. Akcept. Jest to jednak um, droga przez mękę. Otwórz, co my tu dostaliśmy. Bertolo. Dobra, dawaj wszystkich. Zeluis na początek. Prawdopodobnie będą potrzebni. Kontynuuj. Co my tu mamy? Niech mi się ten internet ustabilizuje. Dobra, Champions League wiadomo, wczoraj było. Oglądałem meczyki. Mecz Barcelona. Ale jakoś mnie nie zachwycił ten mecz. Dobra. Poczytamy sobie później. Chcę, chcę właśnie zagrać. Mbappé mi tutaj proszę wyskoczył. Tutaj będzie mnie prowadził przez całą tą grę. Mój zespół. Mamy takich strasznie słabych gości. Dobra, to jest moja początkowa jedenastka. Możemy sprawdzić, jak grałem kiedyś. Ale zanim to się wszystko wczyta, zanim to się wszystko wczyta, ja nie wiesz, po prostu, żeby mieć takie problemy z łączem. Okej. To jest mój poprzedni, z poprzedniego sezonu, ale to tak troszeczkę grałem na początku, to za rewelacyjny ten zespół nie jest.
No, dobra. Super. Może im się w tym sezonie uda, ale no nie wiem. Póki co zaczynamy z strasznymi, słabymi zawodnikami. Dobra. Sprawdźmy, jakie mamy zadania tutaj w tym okienku. Yy, możesz jeszcze sprawdzić. Tak, wszystko ok. Ukończ mecz z moją poprzednią drużyną. No dobra, ok. Pierwszy meczyk. Aha, wit-, witamy. Tutaj mamy, tutaj jakieś punkty zdobywamy i tu możemy te punkty wymienić na różne rzeczy albo bonusy. Mhm, tak, wszystko rozumiemy. Po prostu trzeba zagrać, tak. Zużywa dwa tych strzałek, mamy dwadzieścia dyspozycji, więc jeżeli się nam nie uda, to jeszcze możemy wrócić. Ok, mamy jakieś ładowanie. Znowu będzie się ładować. Pół dnia, bo oczywiście internet bardzo słaby. Z kabla telefonicznego, z Orange. A idź. A drogi. O S. Ach, dobra, lepszy taki niż żaden. Tak. Musimy teraz poczekać, aż się wszystko znowu wczyta, wciągnie, zaciągnie z internetu tekstury i tak dalej, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby czasem w trakcie nie przerwało. Trzeba czekać. Trzeba czekać, trzeba czekać, trzeba czekać. Chociaż tak się zastanawiam, czy nie szybciej byłoby z internetu komórkowego, tego L T E. Tam jest o wiele szybszy transfer i szybciej by to się działo. No niestety nie dam rady podłączyć L T E do komputera. Chyba że przez jakąś ustawić router jako swój telefon. Telefon ściąga L T E, a przez router łączy się, ale nie mam Wi-Fi, odbiornika Wi-Fi w komputerze, więc to nie, nie będzie działać. Ajajajajaj. Czekamy, czekamy, aż się coś będzie działo. Może tutaj do wieczora się wczyta. <laughs> A taki chciałem mieć krótki, taki krótki odcinek zrobić. Się zrobi tyle, że nie mieści mi się w kadrze. Zobaczymy, zobaczymy.
No bo pierwotny plan był taki. Miałem pokazać pobieranie gry. To każdy, kto ma telefon z Androidem, to wie, jak się pobiera gry z sklepu, z Google Play, sklepu, tak. Potem miało być szybkie wczytanie gry, żeby sprawdzić, czy w ogóle włączy się i czy nie będzie jakichś faili po drodze, ale były. O, mamy. A potem miałem pokazać mecz, jak to się odbywa. I to oczywiście jednoręko. Hmm. Okej. Oczywiście zapomniałem, że tu jest inne sterowanie. Shiftem jest sterowanie. Hmm. O, prawie by strzelił. Hmm. Dobra. Aha, można automatycznie też sterować. Wow, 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 co tu się dzieje? Dlaczego wybijacie, panowie? Q, E, Shift, spacja. Nie, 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 nic. Za dużo shiftów naciskamy. Dobra, jak tutaj jest po zero. Strasznie tutaj to wygląda. Dobra, mamy. Okej, co tu się dzieje? Dobra, E jest, mamy tutaj. Atakuj, atakuj go, atakuj go. Sami grają. Spoko, też można. Mhm. Ciężko. Spróbuj jeszcze myszko za... No niestety strzelił. Ojejka, ciężka sprawa. Spróbuję może myszko zagrać. No nie, nie da rady, po prostu nie da rady. Sterowania nie da rady zmienić.
Aj, zabrali mi piłkę. No strasznie to jest. O... Aczkolwiek ta, takie tutaj są nieintuicyjne te... Dobra, podaj. Komukolwiek. Dobra, może myszko. Oho, i strzelaj! Nie. Chyba jednak myszką. Myszką może będzie lepiej. To, to, to samo, co jakbym sterował palcem. Wow, chyba za mocno przesadziłem. Dobra, nie. Out jednak. Atakuj, atakuj go. Ucieka, ucieka. Dobrze. Udało się tam. Niestety przegraliśmy, bo oczywiście nie ogarniam klawiszy. <laughs> No klawiszami to jest porażka. Wszystko pod jedną ręką, nie wiesz, które co jest. No fail. O, jest tutaj mój ulubiony znaczek fail. Kontynuuj. <laughs> Dobra. A może i za silny zespół mi się trafił na sam początek. Sam nie wiem. Dobra, odbierz nagrodę. Tysiąc monetek. Co tutaj mamy? Mamy tu różne rzeczy do zrobienia. Mój zespół. Popatrzmy, czy może jeszcze coś będzie mamy. Chyba nie. Chyba to jest to, co początek. Ale dlaczego napastnik jest na prawej obronie? Da radę jakoś zmienić? Zmieni na, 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 na tego, no bo idealnie pasuje. Dobra. Na razie musi być. Sami środkowi. Dlaczego napastnicy są na pomocy? O co tu chodzi? Ludzie. Niech mi ktoś wyjaśni. Zmienię. Jacy są, tacy są, ale niech są na swoich pozycjach. Może tego weźmiemy. Dobra, i tego zmieńmy też na, na tego. To i tak z czasem sobie ulepszę. Co my dalej mamy? Mamy tu akademię.
No i powodzenia. No i super. I tutaj mamy różne tryby, sezon, akademia, login in daily for rewards. Odblokuj, odblokuj, legacy, A D, G M R. Czyli tak to wygląda. No jeszcze trzeba popracować nad mm, sterowaniem w trakcie meczu, ale to ja już sobie na spokojnie ogarnę i za jakiś tam przyszły, przyszły czas do Was wrócę. Dziękuję za uwagę. Łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja na rozwój kanału i pozdrawiam. Cześć!